O kurde! <gasps> Skubane! O, o, o! I skubnę sobie żelkę Hatsune Miku, bo mam coś takiego jak żelki Hatsune Miku. I są one dosłownie w kształcie Hatsune Miku. Trzeba unboxing zrobić potężny. Nie ma za darmo kodów. To co uważa, że otwieranie kart Pokémon jest ważniejsze. Oj tam, oj tam, otwieramy. Bang. Bang. No weź, wiesz jak ja kiedyś raz tylko kupiłam sobie boosterki z Pokémonów i nic nie trafiłam. Więc trzeba to jakoś tworzyć, dobra. Ło, ale ładne, ale ładne. Ło. Ale w środku jest ładny art. To chyba muszę to jakoś rozkleić, ale... Nie, nie widziałam akurat unboxingów tego boxa. Staram się sobie unikać ten, ten spoilerów. Ale w środku ten kartonik, kurde, ma piękne arty. Zamiast życie streamerka z fartem. Trafi to, co chce. Dobra, otwieramy. Ale to jest ładne! Ale to jest ładne! Już piję, już piję. Ale to jest ładne. Ale to jest ładne. O matko. Ile to kosztowało? Nie liczę godzin i lat. Nie, nie, nie wiem. Za dużo! <laughs> Ja płaciłam, to, to się cieszę. Kości. Ja tego nie otwieram, bo ja to pogubię. Ja tego nie otwieram, bo ja to pogubię. Takie coś na pewno tanie nie było i nie było. I jest jeszcze droższe niż wtedy, kiedy było kupowane. Za ładne. Możesz sobie wygooglować yy, <laughs> Prismatic Evolutions Elite Trainer Boxa. Ja się boję ruszać tych kart, okej? Ja się ich boję. Trzeba tutaj na spokojnie przejść i nie niszczyć. I poprzyglądać, co tutaj mamy. Mamy folię, mamy booster boxy i let's go. Nas nie interesuje gra. To zostawiamy sobie na potem. Też przyznam się, kurde, kusi mnie kiedyś pograć w Pokemony na żywo, ale... Boosterki to jest coś, co nas najbardziej interesuje, dlatego zostaje na koniec. <laughs> Dlatego zostaje na koniec. Ale możemy sobie przejrzeć, jak wyglądają folie na nich. Hmm. No tutaj są najbardziej ciekawe karty poukrywane. Opening. Powoli. Żeby nic nie zniszczyć. Dobrze, że jesteś na YouTubie. Cicho bądź obernie. O matko, to paminka. Ale ładne. Ale ładne foliki.
Boże, ile tu jest tych folijek. Dobra, będziemy to używać na bieżąco. Ja się nie znam, ja się nie znam. Wreszcie co krzyczcie za mnie. <laughs> Ja tak nie we-, jak wejdą, to już nie zobaczą. Aha, okej. No, unpacking. O. Dobra, to są po prostu karty potrzebne do rozgrywek. A już sobie to wyj-, wyjmę. <laughs> I ta informacja wystarczy. Dobra, teraz sobie na bok odstawię. Ja to sobie na bok odstawię. Chillera Utopia. Proszę mnie nie bońkować. Dobra, ja, ja się nie znam. Bang, bang. Dobra, czekajcie. To jest ukryty kod, okej. Ale spam robicie. Dobra, teraz widać moje skillisiu. Moje skillisiu, o bogowie. Mamy pierwszą zafoliowaną kartę, która była bazowo yy, wymagana. S S. Dobra, otwieramy karty, co? <laughs> Otwieramy! Boję się. Dobra. Ja widziałam, że ludzie to tak otwierają, ale ja się boję, że to zniszczę. Ja nie wiem, jak, wy, jak, jak, jak ludzie to w ogóle otwierają. Że tak łapią i otwierają. Ja się boję, że to zniszczę kartę w środku. O. Widzę więcej niż ci się wydaje. To nieźle, bo ja nawet tego kodu nie widziałam. Dobra, ja nie wiem od której strony to... Dobra. Hop. Dobra, dobra strona, dobra strona. Ładne pazurki, dzięki. Okrutne są, ale super. Dobra, mamy, mamy pierwsze... Tym lepiej dla mnie. <laughs> O nie, na A A. Ja wiem, a ty nie. My, nas to interesuje Master Ball, okej? Okej, okej. Więc ot-, o, o, otwieramy karty. Boże, ja się stresuję. Unboxing. Kurde, potrzebuję kupić sobie segregator do kart Pokémon. O Boże. Ja teraz będę się ekscytować każdym krapem, bo uważam, że w kartach, przynajmniej mentalnie, jeśli chodzi o mnie, to potrzebuję ładnych artów na krapie. Hej, ładna podkładka. A dziękuję, a dziękuję, a dziękuję. Jak ktoś ma ochotę, to dalej można te podkładki kupować jakby. Dobra. Ja muszę po prostu patrzeć. Bo te arty są przepiękne. Ogólnie ostatnio było dosyć dużo dram, że ludzie zgłaszający się na konkursy do kart Pokémon art, jako artyści często wysyłają jakieś A I, A I crapy po prostu. I chyba nawet jeden konkurs taki wygrał A I wygenerowany obrazek. Dużo osób nawet zakłada po kilka kont, żeby zgłaszać je.
Podkładka sama siebie, nie ma jak oglądać się codziennie. Obok mam jeszcze drugą wersję kolorystyczną. <laughs> Shaymin! Ładne. Kurde, pamiętam, jak oglądałam kiedyś sobie film z Shayminem i bardzo mi się podobał. A, nie umiem! Nie umiem, nie umiem. Nie umiem. Nie umiem w życie. Ja muszę sprawdzać, czy to są masterballe, mentalnie nie wyrabiam. Dobra. I chyba ostatnia to jest kod? Tak, ostatnia to jest kod. Dobra, okej, coś pomiędzy je trzymaj, okej. Jest automatyczny fokus, fun fact. Dobra. Dobra. E, ja sobie odkładam kodziki na bok. To jest pierwszy unboxing mój taki, dobra. Łapie wam fokus? Chyba... O, o. Szukamy Masterballi. Szukamy Masterballi. Kurde, ładne te karty. Ah! Ja mam ten problem, że ja mogłabym patrzeć po prostu nawet na krab. Ja bym mogła patrzeć nawet na krab. Ja bym mogła patrzeć nawet na krab. Kompletnie mi się podoba. Dobra. Mało Pokemonów oglądałem, więc nie znam zbyt... Ładne. Wiesz, no ja mam ten minus, że faktycznie mi się podoba. Hmm. Ciekawie wygląda. Pa. I energia. Też tak mam, ale w przypadku innych rzeczy. No ja, ja mam ten problem, że ja Pokemony ogólnie od... O Boże, od pierwszej generacji kojarzę. Plus swego czasu bardzo dużo... Kodzik na bok. Swego czasu bardzo dużo grałam w gry pokemonowe, nie do końca oficjalne wszystkie, ale lubiłam gry pokemonowe. Plus bardzo mi się podoba fakt, że są różne y, kreski. Że tu mamy bardziej cartoon, niektóre są zupełnie inaczej renderowane. Podoba mi się indywidualność tych kart na swój sposób. Dobra. Kolejny kodzik zapisany na ety, o ty. O, Shaymin zwykłe.
<laughs> O, błyszczące. Dobra. O! Więcej tych błyszczących, ale... Bez Masterbola! Bez Masterbola! Smutne. Ja chcę Masterbola, dajcie mi jakąś ewolucję, no! Skubane! Ja już myślałam, że to dawno, że tak pyk, myk, pyk będzie jakaś ewolucja. Nie dadzą. Nie dadzą! Nie dadzą! Nie dadzą. Skubańce. W ogóle to prawda, że da- kiedyś na pewno dało się po tych kodach sprawdzić, czy będzie jakaś mega rzadka karta w środku? Dalej tak jest? Bo ja tak staram się nie spoilerować sobie. Chyba nie jest najrzadsza, yy, Suzan. Umbreon chyba nie jest najrzadszy, ale jest yy, najdroższy. Nie moje to bez problemu. Tak było kiedyś, już nie ma. Dobra. Miltank. Widziałam, że Kushi, jak zerknęłam na szybko, trafił Masterbola yy, Miltanka. Noibat! Uwielbiam go. Uwielbiam go. Przepiękny Pokémon. Jest taki goofy, ale uwielbiam jego design. Noibata. Ogólnie mam parę takich Pokémonów, których po prostu design uwielbiam. I nie są jakieś one mega, super, hiper, wow, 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 co nie? Let's go. O. O, to jest Pokeball. Jak zobaczycie, to jest Pokeball. To jest Pokeball. To to powinno być do folii. O! O! Błyszczy się! <laughs> Skubane! Ale ładnie. G X. Klap, klap. Dobra. O, i błyszczące! Dobra, to trzeba teraz folię. Folię, folię, folię. O, gerpan z mózgu. Dobra, dobra. Dwa złote to kosztuje. A jaka wersja? A jaka wersja?
おはよう。
Mam konsolę. I dziękuję za followka. O ja to. Dziękuję, siema, siema. Mam konsolę, więc y, będę musiała sobie ją odnowić, y, przelogować konto, bo mam konto dalej starego właściciela. Ocarina jedna z lepszych gier na D S. Dobra.
Dobra, otwieram. E, poczekajcie, kodzik. Najpierw kodzik. Najpierw zabieram kodzik. E, Chillera Utopia. I otwieramy. Dobra. Nie znam się kompletnie na kartach, ale się dobrze ogląda. No to miło. Ja też się nie znam, co nie? Ja bym chciała się poznać, co nie, na kartach, więc to jest też taka kwestia, że powoli, powoli. O, o matko. Mochi. Mochi. Binding Mochi. Pitar. Tutaj nie ma. O, halo? Halo? O! I mamy ewolucję! Flareon. Dobra, w końcu jakiś. W końcu jakiś. Czekajcie, Flareona trzeba schować. Ale coś te ewolucje się mnie nie trzymają. <laughs> W końcu jakiś! Yy, z tego co wiem, to Master Ball albo większy art, co nie? Jakby... Ech, nie chcę się otworzyć. Skubane. Mam ochotę je rozcinać. Ale się boję... Dobra. Właśnie... Słyszałam. Dobra, ja, ja sobie wyjmuję tę kartę poza. Wyjmuję ostatnią kartę z kodem. Na bok. I lecimy. Dobra. <gasps> Slowpoke! Uwielbiam slowpoke'i! To są tak fajne! One są tak cute! A ja miałam świecącą energię, tylko jedną. Ale cute Slowpoke! On się nie psuje, tylko wychodzę poza tracking. <laughs> Są leniwe jak ty? Aha! Aha, Shaymin. O, Miltank. <gasps> Vaporeonek! Vaporeonek! Znaczy zwykły, nie jest jakiś tam wiele, wiele warty, ale Vaporeonek! O! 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 Lucario! O! I nie błyszcząca. Klap, klap. E, ja w sumie będę tak sobie od góry. Więc... <laughs> Dobra. Hej. Druga prośba. Przekładaj ostatnią kartę do przodu. Nie! Nie chce mi się szczerze. Właśnie, wiesz, wiesz co ci powiem? Yy, ten... Yy, ja ostatnią kartę wyjmuję, bo to są te. Ale to jest tylko energia. Ja chyba wolę sobie nie spoilerować, czy jest błyszcząca, czy nie, szczerze. Jak kiedyś były to trzy karty do przełożenia, dwie karty, to rozumiem, ale przy jednej mi się chyba nawet nie chce, wiesz? Tak mi się wydaje, chyba że jakoś to... I tak już tych boosterów zostały dwa do otworzenia, więc jakby... Następny próbuję wyżebrać kod. No widzisz, nie uda im się. Nie uda im się. Nie uda im się. Dobra. Dobra. E, Pokeball. Ja nic, to był prezent. Dobra. Zwykły Pokeball. Brak Pokebola. <gasps> Glaceon! Glaceon! Ja cię! Jeden z moich ulubionych. Jak nie ulubiony. Espeon i Glaceon to są moje ulubione ewolucje. O, trzy mi pod rząd. O. Próbuję to tak szybko otwierać, jak niektórzy robią. Niektórzy to w ogóle tak łapią, że tak i szarpią, ale boję się, że uszkodzę karty w środku. Łatwiej jest tak. Boże, ja widziałam też content ludzi, którzy otwierają karty Pokémon i przecinają. Tną skubańce. Dobra. Wyrzucony kodzik, więc nie ma. I let's go. Otwieramy. No, ja bym chciała więcej karcianek, w której każda karta jest piękna. Czekaj, już uciąć kartę. No to chyba czuję, czy jest tam. Co robią te kodziki? O, można te kodziki wykorzystać do gry online. Noctowl. Proar. Uuu, ju, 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 ju. <gasps> A! Leafeon!
Leafeon! Cute! Więc dobra, wywalam kodzik. I ostatni booster box. Na chwilę znikam, smacznego. Ej, ta karta na przykład jest, uważam, przepiękna. Po prostu przepiękna. Dobra, oby ewolucja. Dajcie mi chociaż ewolucję. Boże, dobra. O, ewolucja od razu. Ale ładne, przepiękne arciki mają. Przepiękne. Dobra, błyszcząca. <gasps> O! Master Ball? O kurde! To jest najdroższa karta z tego... O! <laughs> Nie! Roshi! Master Ball jest najwięcej warty! To nie full karty są najwięcej warte w tym zestawie! O! <laughs> Master Ball są... Wyszukaj! Boże. O! A! Ale mi ręce się trzęsą! Ech. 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 Sprawa... Nie, X jest najdroższy. Tak czy siak. To nie najdroższa, ale dwieście dolków można zgarnąć za nią. Nieważne! Dobra. Takie o się trafiły. Mamy Flareona, Leafeona, Glaceona. Y, liczyłam na Glaceona albo Espeona, więc jestem happy. Y, Vaporeon. W ogóle Vaporeon to jest wersja jakaś inna. Vaporeon to jest jakaś wersja z szlaczkiem. Ja się nie znam na tym. Nie wiedziałam, że jest jakaś różnica, czekaj. A, bo to jest, są różne rodzaje holo. On ma holo, holo reverse, tak?
O, dzięki.
No i mamy jeszcze Lucario z ciekawszych.
Umieram z pragnienia.
Dobra, o siedem. Pa, pa!